Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Alessandro, a to jest pierwszy vlog na moim kanale. Tak naprawdę na poprzednim kanale, do którego linka macie tutaj pod spodem, również nie nagrywałem żadnych vlogów, a więc śmiało można powiedzieć, że jest to mój debiut, jeżeli chodzi o vlogi na serwisie YouTube. Tego vloga nagrywam dla Was z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałbym po prostu, abyście wiedzieli, kto do Was nagrywa, kto do Was mówi podczas filmów, czyje filmy oglądacie. I drugi powód, o wiele ważniejszy, to jest to, że chciałem powiedzieć kilka słów dotyczących przyszłości na moim kanale. Chciałem powiedzieć o obecnych seriach, także o tych, których mam zamiar nagrywać. Może oczywiście zacznę od tego, co już nagrywam. Tak naprawdę do tej pory kręcę dla Was filmy z dwóch gier, to jest Tom Clancy Splinter Cell Blacklist, a także Pro Evolution Soccer 2014. Te dwie serie do tej pory mogliście oglądać na moim kanale. No i właśnie tutaj pierwsze pytanie do Was, mianowicie czy mam tę serię kręcić dalej, czy może po prostu z nich zrezygnować. Pro Evolution Soccer wciąż nagrywam, pozostał mi jeszcze jeden odcinek do nagrania i skończy się mój pierwszy sezon West Bromwich Albion, a więc tutaj napiszcie może pod tym filmem, czy mam kontynuować tą karierę, czy też nie. No i Tom Clancy Splinter Cell Blacklist, tą serię troszkę zaniechałem, nie wiem, czy będę do niej powracał, nad tym się jeszcze zastanowię. No i teraz oczywiście o tym, co mam zamiar nagrywać. To będą również dwie pozycje. Oczywiście nieodzowną pierwszą z nich to będzie Football Manager 2014. Oczywiście gra, na którą bardzo długo czekałem, no i niestety do tej pory czekam. Byłem już 31 października, a więc w dniu premiery w paru sklepach, niestety gry do tej pory nie ma. Dzisiaj również miałem zamiar po nią się udać, ale obdzwoniłem kilka sklepów. Niestety ta sama sytuacja, gra pojawi się dopiero po weekendzie, w poniedziałek lub wtorek, ponieważ firma CD Projekt no niestety troszkę zrobiła nas w konia, można powiedzieć, i na grę będzie trzeba dopiero czekać, a więc już po weekendzie ruszą moje odcinki, ruszy moja seria właśnie z Football Managera 2014. Również nakręcę dla Was unboxing tej gry, na który już teraz bardzo serdecznie Was zapraszam. No i właśnie jeszcze druga z gier, która mi chodzi po głowie, to jest Call of Duty:Ghost. Tą grę również zamierzam dla Was nagrywać, także napiszcie mi może, co sądzicie o tej pozycji, czy chcecie ją widzieć na moim kanale. No i to w zasadzie wszystko. Oczywiście wszelkie opinie, komentarze, sugestie piszcie oczywiście pod tym filmem, jak i pod innymi moimi filmami. A ja już teraz bardzo serdecznie zapraszam Was właśnie na unboxing Football Managera 2014, a więc do zobaczenia w tym filmie i do usłyszenia w moich kolejnych produkcjach. Na dziś to wszystko, co dla Was przygotowałem. Trzymajcie się, miłego weekendu, cześć!